Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie szybko, krótko i treściwie haul zakupowy z okazji Święta Gwiezdnych Wojen, May the fourth, zapowiadany już podczas live'a zbudowania Landspeedera. Zaczynamy! Moi drodzy, pewne rzeczy mamy już za sobą, ale dla kronikarskiego obowiązku i tego, żeby ten haul wypadł lepiej, miejmy je już za sobą też tutaj, czyli zestaw, o którym wszyscy wiecie, Landspeeder Luke'a Skywalkera. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to na kanale znajduje się inna recenzja tego zestawu oraz zapis live z jego budowy. Zachęcam was do sprawdzenia. Tymczasem zestaw nam wyląduje tutaj, żeby ładnie się prezentował. I to jest ta część, o której wy już możecie wiedzieć. Muszę się jakoś usadzić z tym zestawem. No to teraz zacznie się, mam nadzieję, ciekawiej. Polybag z A T S T w wydaniu z H O F, czyli trzy zero cztery dziewięć pięć, mały bag, kilkadziesiąt elementów, gratis przy przebiciu progu stu osiemdziesięciu pięciu złotych i okazuje się, że mam takie torebki dwie, ale jedna się gdzieś zapodziała. Tego dam tylko jedną tutaj, druga pewnie pójdzie na jakiś konkurs na kanale. Swoją drogą zostawcie subika, żeby być o tym konkursie poinformowani, a my jedziemy dalej. Już wam wspomniałem, że takie polybagi mam dwa. Znajdą się też dwa mandaloriańskie breloczyki z Beskaru. Breloczyk w środku wygląda w ten sposób. Drugie pudełko jest już puste, bo znajduje się przy moich kluczach. To być może też pojawi się na jakimś konkursie, bo subskrypcje tak ładnie lecą, że trzeba to jakoś uczcić. Tymczasem ja odłożę sobie to z boczku. Tak wygląda całkiem ładnie. Wiecie już, że są dwa polibagi. Jednego tutaj nie ma, ale wiecie. Wiecie już, że są dwa berloczyki z Beskaru, to znaczy, że zrobiłem zdecydowanie większe zakupy niż ten Land Speeder. Zakupy o tyle większe, że znajdą się też dwie kuchnie z gospodarstwa Larsów na Tatooine. Gratisy dodawane do zakupów powyżej siedmiuset czterdziestu złotych znalazły się na kanale, więc możecie coraz bardziej spodziewać się tego, co ujrzycie tutaj za chwilę. Mówiłem wam, że będzie Trench Run, atak na Gwiazdę Śmierci, więc Trench Run ląduje w kolekcji. Powiedzmy, że ułożymy to tak, żeby było coś więcej tutaj widać, to może przełożę tutaj. Będzie chyba lepiej. Więc pierwsza z dioram, które pojawią się na kanale już niedługo. Szykujcie się na tę recenzję niebawem. Skoro zakupy w oficjalnym LEGO Store, to najlepiej kupować ekskluzywy i tak, mimo że miało się to nie wydarzyć, to znalazła się też diorama ze zgniatarką śmieci z Gwiazdy Śmierci. Sprawdzimy, z czym to się, jak to wygląda i jak wypada w kontekście zgniatarki śmieci z Gwiazdy Śmierci U C S-a, który wyszedł kilka lat temu. Małe przemeblowanko na stole zrobione.
Więc mamy miejsce dla kolejnego setu. Moi drodzy, trzecia diorama z serii Gwiezdnowojennej. Trening na Dagobah i świętowanie czwartego maja uważam za skończone. Jak więc widzicie, w kolekcji zawitały poza Landspeederem również wszystkie dioramy. W związku z tym podwójne gratis odwiedziłem aż dwa Lego Story w Warszawie, żeby to wszystko tak zorganizować. Udało się, recenzja tego zestawu jest już na kanale, te w najbliższej przyszłości się pojawią. A na zakończenie akcent humorystyczny, bo nie jest to coś, co kupiłem sobie sam i nie jest to coś, co kupiłem z okazji, nie jest to coś, co kupiłem z okazji dnia LEGO Star Wars, ale jakiś czas temu zostałem obdarowany takim magicznym zestawem i część z was, która jest ze mną już jakiegoś czasu, może się domyślać, że tak, po tych wszystkich groźbach i deklaracjach Frozen zawita na kanale w formie live'a i recenzji. Ten zestaw też się tu pojawi. Moi drodzy, moi drodzy, więc są to wszystkie zakupy, które ostatnio dodałem do swojej kolekcji. Wszystkie pojawią się na kanale. Polybag, Brelox Breskaru prawdopodobnie pojawi się również w konkursie, więc jak już mówiłem raz, zostawcie subika, żeby nie przegapić takich informacji. Jeżeli ten haul zakupowy wam się podobał, koniecznie wklepcie grubą, tłustą łapkę w górę. Bardzo pomaga mi to w rozwoju tego kanału. Tymczasem ode mnie dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnych produkcjach na kanale Koszyk After Hours.